Pierwsze w historii Pendolino z pasażerami dotarło do Zakopanego.
Naprawdę to jest wielkie wydarzenie w Zakopanem. Pisze się nowa historia.
Dziś przejazd promocyjny od grudnia codziennie z Trójmiasta do Zakopanego, latem do Kołobrzegu. To była na razie październikowa inauguracja nowej trasy Pendolino. Od połowy grudnia pozwoli dojechać do Zakopanego w 7,5 godziny z Gdyni, 7 godzin z Gdańska, 4 godziny 20 minut z Warszawy i poniżej 2 godzin z Krakowa. Bilety na pierwszy przejazd rozeszły się błyskawicznie, kosztowały tylko złotówkę w ramach promocji. Zainteresowanie było tak duże, że Intercity podpięło drugi skład Pendolino. Do Zakopanego dojechało w sumie 800 osób. W Krakowie rozłączono składy i dalej jechały osobno, ale w drodze powrotnej jechaliśmy w podwójnej trakcji. Trasa do Zakopanego to górska linia technicznie trudna, ale jest po modernizacji, więc jedzie się niezbyt szybko, ale całkiem przyjemnie. No i z pięknymi widokami, na przykład na Jezioro Mucharskie, Przełęcz Sieniawską czy piękną panoramę Tatry zjeżdżając do Nowego Targu. Do tego kawka lub inny napój, no i bez wysiłku do celu. A na miejscu iście góralskie powitanie były oscypki, miś uszatek, regionalne potrawy i oczywiście góralska orkiestra. Co na to pasażerowie? Rozmawiałem z nimi, są zadowoleni. Wreszcie szybki pociąg z Warszawy i Trójmiasta, który może być alternatywą dla samochodów. Ceny biletów mają zaczynać się od 9 zł z Krakowa, 49 z Warszawy i 59 z Trójmiasta, jeśli trafi się oczywiście promocja. Zobaczymy, jak będzie w praktyce, bo ceny EIP potrafią być naprawdę spore. O samym składzie chyba nie ma sensu opowiadać, bo znamy go już od 10 lat. Na pewno dużym plusem Pendolino oczywiście Wars, który posiłki przygotowuje na miejscu. Zakopane cieszy się z nowego połączenia, bo choć Pendolino jeździ po Polsce już 10 lat, nadal działa tak zwany efekt Pendolino, który przyciąga media i, jak mówi Intercity, nowych pasażerów do kolei. Te pociągi wciąż przez wielu uznawane są za prestiżowe i podnoszące rangę miejscowości, do której dociera. Tak było m.in. w Szczecinie, Rzeszowie czy Kołobrzegu. PKP Intercity przyznaje, że Pendolino przyciąga na tych trasach nowych pasażerów i liczą na to, że tak samo będzie z Zakopanem. Dużo jest pytań od Was, czy jest sens wysyłać szybkie Pendolino na wolną trasę do Zakopanego? Według PKP Intercity tak, bo Pendolino i tak w tych godzinach stało w Krakowie po kursie z Gdyni, więc teraz pojedzie dalej do Zakopanego, tam spędzi noc i pojedzie do Gdyni, a w wakacje też do Kołobrzegu. I rzeczywiście takie rozwiązania działają już na przykład we Włoszech czy Francji. Szybkie pociągi najpierw na szybkich trasach, a później w wolniejszych końcówkach pozwalają skomunikować duże miasta z regionami turystycznymi w górach albo nad morzem. Na co dzień będzie kursował jeden skład Pendolino, my wracaliśmy natomiast w podwójnej trakcji. Widoki na górskiej trasie były niezapomniane. A ty wybierzesz się Pendolino do Zakopanego?